Dlaczego pani robi zakupy w Lidlu? Czy to pani ulubiony sklep?
No, lubię tutaj chodzić.
A dlaczego?
Dobry towar mają i lubię chodzić.
Bo są fajne ceny, ciuchy mają dobre marki, znaczy ciuchy, ubrania. Lubię kupować ubrania dla dzieci, dla siebie zresztą też.
Bo jest blisko domu.
Robię codziennie zakupy, mieszkam blisko, jest dobra jakość towaru.
A bo są tanie zakupy, można kupić tu dużo rzeczy ciekawych.
Bo bardzo lubię tutaj kupować. <laughs> Dziękuję.
Czy Carrefour to pani ulubiony sklep?
No tak.
Dlaczego? Za co pani ceni sobie tę markę?
<laughs> Towary mi się podobają.
Bo jest dobry wybór.
Jest najwięcej miejsca pod sklepami w Pszczynie. Tu jest gdzie zaparkować, jest spokojnie, można dojechać i za to go właśnie lubię.
Mało ludzi, raz, po drugie w czysto. Poza tym bardzo lubię.
A produkty, asortyment, jakość, cena?
jest, Jest. I gazetki można wybrać coś.
Za co pani y, ceni markę i o ile pani ceni markę Intermarche?
No trudno mi powiedzieć, ale dobrze się robi zakupy w tym sklepie. Bardzo smaczne są wędliny.
No, bo jest dużo promocji, fajnych promocji. Mięso bardzo dobre, szynki z wędzarni.
Zawsze świeży chleb i bardzo dobrze przejrzyście ustawione są półki, towary łatwo znaleźć, no, zawsze idę w ciemno. <laughs>
Troszkę za drogo. Do innych sklepów, do innych marketów.
A do jakich pani najczęściej chodzi, do jakiego sklepu?
Do Lidla.
Przystępna jakość i przystępne ceny w porównaniu do wszystkich okolicznych sklepów. Dziękuję bardzo.
Za co pani sobie ceni markę Kaufland?
No za duży wybór towaru, nie? I wszystko jest świeże, nie?
Kaufland dlatego mają wiele dobrych produktów, w, nich, w niskich nawet cenach. Nie ma, nie jest po prostu złym sklepem.
Mam blisko, szybko, przyjemnie.
Bo jest fajnie.
<laughs> Fajnie.
Jestem bardzo zadowolony. Pomimo że mieszkam z drugiej strony miasta, ale sobie tutaj przyjeżdżam często, nawet butelki odbierają bez problemu.
Ceny też są w miarę dob- dobre, bo ja bardzo dużo jeżdżę właśnie do Kauflandu i jestem bardzo zadowolona. No.